Naprawdę? Tak to ma wyglądać? Tanie dziwki i cienkie wino?
Oczyska masz żmijowe, język też?
Nie mam wpływu na to, co dostaję w spadku.
Ale od ciebie zależy, co z tym zrobisz.
Wiem, dlatego zastanawiam się.
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale dżentelmana, sam wiesz.
Ciągle się nad czymś zastanawiasz. Wiesz co? Daj znać, jak w końcu się na coś zdecydujesz.
O co poszło?
Drwi ze mnie. Mówi, że żaden ze mnie artysta, tylko dziwkarz i grajek. Wyobrażasz sobie? Nazwała mnie grajkiem.
Coraz bardziej lubię tę dziewczynę.
Daruj sobie.
A ty zamiast się puszyć, udowodnij jej, że się myli.
Właśnie zamierzam. Zawsze chciałem otworzyć kabaret. Po małym remoncie to miejsce świetnie się do tego nada. Jest tylko mały problem. Potrzebuję funduszy, więc gdybyś akurat miał przerwę między utopcem a Ekimą, może byś pomógł staremu druhowi.
Co ci przyszło do głowy z kabaretem?
Od lat o tym marzyłem. Od tego dnia, kiedy byliśmy w podobnym w Oxenfurcie, pamiętasz? Wtedy, co ta tancerka wisiała na żyrandolu i jak już była do góry nogami, to zawołała cię i...
Pamiętam.
No, a tutaj będzie jeszcze lepiej, obiecuję ci to. No to znaczy, oczywiście, jeśli uda mi się zebrać środki na remont.
Ile potrzebujesz? Mogę ci pożyczyć.
Dzięki, Geralt, ale nie wziąłbym od ciebie ani korony. Znasz takie powiedzenie. Chcesz stracić przyjaciela, pożycz mu pieniądze. Ale przysługa to co innego.
Jaka przysługa?
Spotykałem się kiedyś z pewną dziewczyną, scholastyką. Jej ojciec był kupcem, sprowadzał przyprawy z Zerrikanii i nie odmawiał córeczce niczego. To od niej pożyczymy pieniądze.
Chyba ją kojarzę. To nie ta, którą porzuciłeś bez słowa? Wyskoczyłeś po butelkę wina i nie wróciłeś?
Wiedziałem, że po coś kupiłem to wino.
To było kawał czasu temu.
Faktycznie, trochę mi zeszło. Tym bardziej potrzebuję mocy twojego autorytetu. No bo przecież masz autorytet. Rozumiesz?
Dobra, mów, o co chodzi. Bo czuję, że obmyśliłeś już cały plan.
Po naszym rozstaniu scholastyka może mieć do mnie uraz. Taki lekki uraz. Ale myślę, że z twoją niewielką pomocą mi wybaczy, a potem udzieli pożyczki.
A ta pomoc ma polegać na...
Po kolei. Przede wszystkim trzeba pożyczyć tępy miecz ze zbioru rekwizytów Madame Iriny. Wiesz, taki, jakiego używa w czasie przedstawień. Kiedy już go zdobędziesz, spotkajmy się pod domem scholastyki.
Załóżmy, że się zgodzę i pójdę do Madame Iriny. A ty co będziesz robił w tym czasie?
Muszę jeszcze coś dokończyć. Ale obiecuję, że zdążę, zanim wrócisz z mieczem. Wtedy wszystko ci opowiem.
Niech będzie, ale...
Geralt, w tym planie nie ma ale. Wszystko wyjdzie dobrze, zobaczysz. Przynieś miecz od Madame Iriny i po zmroku widzimy się pod domem Scholastyki.
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie trzy.
Widzisz mnie? A stary Numan ostatnio zostawił mi prezent.
Co? U mnie też był i nic nie dostałam.
Od dawna nosisz takie obcisłe Jak się nie...
Zoltan?
No?
Siedzisz w mieście od dłuższego czasu, więc może ty mi wytłumaczysz, dlaczego ani Radowid, ani Far Emreis nie zajęli jeszcze Nowigradu.
Znakomite pytanie. Pozwól, że ci objaśnię. Wojna wymaga środków, a Novigrad to wielki port, potężna flota i pełny skarbiec. W rzeczy samej miasto jest łakomym kąskiem i dla Redanii, i dla Nilfgaardu.
Rozumiem, że mury miasta są wysokie, a cekhauzy pełne broni.
Mało rozumiesz. To prawda, że oblężenie byłoby długie i wyczerpujące, ale rzecz w tym, że wszystko, co cenne w Novigradzie, może zniknąć jak sen majowej jętki. Wielka Czwórka dała do zrozumienia, że jakby przyszło co do czego, to flota jest łatwopalna. A atak na miasto z pewnością wywoła zamieszki, w czasie których dojdzie do rabunku również kościelnego mienia. Sumując, kto chce dostać bogactwa i flotę Novigradu, ten musi dogadać się z półświatkiem.
Co możesz mi opowiedzieć o nowigradzkim półświatku?
No więc sprawa wygląda tak. Nowigradem trzęsie Wielka Czwórka. Sigi Reuven, Król Żebraków, Tasak i Skurwiel Junior. Jak się nazywa taki triumwirat tylko z czterema ludźmi?
Nie wiem.
No więc jest ich czterech. Podzielili się strefami wpływów i nic w mieście nie dzieje się bez ich zgody. Plotka głosi, że ostatnio Skurwiel pokłócił się z pozostałymi, ale nic więcej na ten temat nie wiem.
Wygląda na to, że Novigrad nie jest już spokojnym miejscem. Co cię tu trzyma?
Chciałem rozkręcić własny interes, ale nic z tego nie wyszło. Zaciągnąłem długi i teraz muszę je pospłacać. Wolałbym zwalić wszystko na wojnę albo podłość ludzką, ale zawiniła moja własna i osobista głupota. Nie chciałbym się nad tym rozwodzić.
Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia.
Oczyska masz żmijowe, język też?
Jaskier, masz chwilę?
Dla ciebie zawsze.
Jak to się stało, że zostałeś właścicielem tego przybytku?
Ha! Nie uwierzysz. Przekazał mi go w spadku Alonso Vilej. Sam skurwiel senior.
Faktycznie, nie wierzę.
Alonso trzymał za mordę tutejszy półświatek, ale w głębi duszy był romantykiem. Między innymi dlatego jego syn za mną nie przepada. Cyprian chciał tu urządzić burdel, ale to mnie przypadła szałwia. I zamierzam z niej zrobić najelegantszy lokal w mieście. Siedlisko sztuki i kultury.
Jak poznałeś Priscillę?
Hmm, to było na dworze Duke'a Herwarda. Starliśmy się w finale dorocznego konkursu truwerskiego.
Kto wygrał?
Nie pamiętam.
Akurat. Przegrałeś i nie chcesz się przyznać.
Dałem jej wygrać, bo mi się spodobała. Liczyłem na nagrodę po konkursie.
I co, udało się?
A to już nie twoja sprawa.
Spotkałem Molly, pozdrawia cię.
Molly? Jaka Molly?
Ta, której obiecałeś pokazać swoją kolekcję motyli.
A, tak, już kojarzę.
Kolekcja motyli. Spodziewałem się po tobie więcej inwencji.
Molly nie potrzebowała inwencji, tylko atencji. Takie szare, przeciętne dziewczę, ale wystarczyło się do niej uśmiechnąć i zamieniała się w wulkan namiętności.
Do zobaczenia.
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale burdel mama, sam wiesz.
Co u ciebie, Dudu?
No, jakoś sobie radzę. Bywało w życiu lepiej, ale nie narzekam. Przynajmniej jak na razie nie skończyłem na stosie.
Nie myślałeś o tym, żeby wyjechać z Novigradu?
A po co? Żeby wpaść z deszczu pod rynnę? Tu przynajmniej nie ma wojny. Jeszcze nie głodujemy. Chociaż i tak jest coraz ciężej.
Przecież nie musisz udawać człowieka.
Próbowałem już tylu wcieleń, ale mimo wszystko życie w skórze niziołka jest najciekawsze. To przecież wy jesteście panami świata.
Wspaniale się wcieliłeś w postać Mengego.
Nawet mi o tym nie przypominaj, obrzydliwe.
Menge nie był znowu aż tak paskudny.
Nic nie rozumiesz. Doppler przybiera nie tylko kształt zewnętrzny obiektu, w który się zamienia. Przekonałem się, co ten bydlak ma w głowie. Po godzinie miałem ochotę połamać palce jakiejś czarodziejce. Po dwóch złapałem się na tym, że myślę o nadziewaniu na pala, potem zacząłem obawiać się spisku Dopplerów.
Powiedz mi, jak to możliwe, że z dobrze prosperującego kupca Bibervelta stałeś się biedakiem?
Mógłbym o tym opowiadać długo albo krótko.
Jaka jest krótka wersja?
Wojna.
Myślałem, że kupcy raczej dorabiają się na wojnach.
Moją wielką wadą jest uczciwość. Nie bogaciłem się na cudzej krzywdzie. Płaciłem podatki, nie oszukiwałem w księgach. A potem zatonął statek z transportem. Jakoś się pozbierałem i wtedy piraci ze Skellige napadli na drugi. Straciłem płynność. Następnie przyszła inflacja, stopy procentowe się podniosły, a ja już nie.
Uważaj na siebie.
Tak łatwo mnie nie wytropią.